Zadanie sklejanie ciągu, w którym dany mieliśmy n elementowy ciąg. W przykładzie n jest równe 5. I chcieliśmy ten ciąg skleić do jednego elementu. Przy czym dozwolone ruchy to takie, że bierzemy dwie sąsiednie liczby, zamieniamy ją na sumę tych liczb powiększoną o 1. W tym wypadku, gdybyśmy skleili dwójkę i trójkę, dostajemy szóstkę. A do liczby punktów dopisujemy sobie iloczyn sklejanych liczb. 2 razy 3, 6. No i tutaj zapisałem takie kroki, które sklejają nam cały ciąg w czterech etapach. Najpierw z dwójki i trójki robimy szóstkę, dostajemy 6 punktów. Potem z dwójki i szóstki mamy dziewiątkę, dostajemy 12 punktów. Z jedynki i dziewiątki mamy jedenastkę i 9 punktów oraz z jedynki i jedenastki mamy trzynastkę oraz 11 punktów. To nam sobie daje 38 punktów. Możemy zauważyć, że ta końcowa liczba będzie zawsze równa sumie wszystkich liczb powiększonej o n mniej 1. Natomiast to, co my chcemy zrobić, to zminimalizować liczbę uzyskanych punktów i wypisać, jaka jest minimalna taka liczba. No więc tutaj w rozwiązaniu tego zadania po raz kolejny w naszej przygodzie z informatyką przychodzi nam z pomocą metoda programowania dynamicznego. Zastanówmy się, jaki może być najlepszy możliwy wynik sklejenia całego ciągu lub też w szczególności pewnego spójnego podciągu, na przykład takiego. W rozwiązaniu tego zadania po raz kolejny przychodzi nam z pomocą metoda programowania dynamicznego. Takie spostrzeżenie, które nam sugeruje właśnie rozwiązanie dynamiczne, jest takie, że każda liczba powstała poprzez scalenie wszystkich liczb z pewnego spójnego podciągu ciągu wyjściowego. I tak na przykład ta dziewiątka powstała poprzez sklejenie szóstki i dwójki, szóstka to sklejenie dwójki i trójki, razem daje nam to dziewiątkę. Dzięki temu możemy się zastanawiać, jaki jest najlepszy koszt sklejenia takiego przedziału, który zaczyna się na i tej pozycji i kończy na j. Jeżeli będziemy umieć odpowiadać na pytanie dla każdego takiego przedziału, no to w szczególności będziemy umieć odpowiadać dla całego ciągu wyjściowego. Wiemy, że liczba, która powstała poprzez sklejenie wszystkich liczb w ciągu od pozycji i tej do j, tuż przed tym sklejeniem powstała z pewnych dwóch liczb. I to dla pewnego k były liczby od i tej pozycji do k tej oraz od k plus pierwszej do j. Ja to zapisałem na razie tak symbolicznie, gdyż jeszcze dokładnie jak wyliczać te wartości nie wiemy. W każdym razie, gdybyśmy dla każdego możliwego k między i a j postanawiali w tym miejscu robimy łączenie od i tej pozycji do k tej oraz od k plus pierwszej do j tej, aby uzyskać całe sklejenie ciągu od i do j. Możemy sobie policzyć, ile coś takiego kosztuje. To jest minimalny koszt sklejenia wszystkich liczb od i tej do k tej, wszystkich od k plus pierwszej do j. Do tego musimy dodać jakieś wartości. Tymi wartościami tą wartością jest iloczyn sumy liczb od i tej do k tej oraz od k plus pierwszej do j tej. Tu możemy zapisać suma od l równego i do k. Ja nazwę ten ciąg A, tu będzie AL i to trzeba przemnożyć przez sumę liczb od k plus pierwszej do j AL. I jeżeli założymy właśnie, że przecięcie jest w miejscu k, to z dokładnie takim kosztem możemy otrzymać sklejenie ciągu od i do j. To jest koszt sklejenia od i do k minimalny, to jest minimalny koszt sklejenia od k plus 1 do j i to jest koszt sklejenia tych dwóch liczb, które powstają z tych sklejeń. Czyli mamy taki wzór. Teraz musimy sobie zastanowić, w jakiej kolejności wyliczać te wartości, tak aby mając dane i i j, mieć już wszystkie te wartości z początkiem w i oraz wszystkie wartości z końcem w j. Jeżeli te wyniki będziemy sobie zapisywać w takiej dwuwymiarowej tablicy, która będzie kwadratowa. I będzie miała tyle wierszy i kolumn, ile wynosi długość ciągu. Możemy się umówić, że wartość w i tym wierszu i o tej kolumnie to minimalna wartość sklejenia przedziału od i do j, czyli w tym wypadku od drugiego do czwartego. Zatem będziemy wypełniać wartości tylko z prawego górnego trójkąta tej tablicy. Jeżeli chcemy policzyć wartość w danym miejscu, musimy mieć wszystkie wartości Dla takiego samego i i mniejszych j, to znaczy musimy mieć tę wartość i tę wartość, oraz dla takiego samego j, ale większego i, czyli tę wartość i tę wartość. Zatem, jeżeli będziemy tę tablicę wypełniać na przykład w kolejności wierszami od dołu i w wierszu od lewej do prawej, to będąc w tej komórce mamy już policzone wszystkie te wartości, mamy już policzone wszystkie te wartości i z tego wzoru, iterując po każdym możliwym k, możemy obliczyć tę wartość. To wszystko. Dziękuję.